Zbanuj Nidalee może.
Midale. O, nasze doświadczenie wreszcie będzie mogło być wykorzystane. Jak oni banują Jaxa, Udyra, widać, że są dobrzy.
Wiesz. Tyle buziaczków mi dali, ja pierniczę.
Co banować?
Znaczy no. Jayce'a, nie wiem, Kayle, to...
Kayle chciałem piknąć.
To może...
Gramy Jace Kayle?
Możemy, to zbanuj coś, nie wiem, cokolwiek. Na przykład.
Co tam nas zawsze tak jechało? W ogóle z, aż odpalę Esla, żeby sprawdzić, <laughs> kiedy turniej gramy. <laughs>
<laughs> Rankedy to pewnie dopiero w czwartym sezonie włączę.
O ile w ogóle kiedyś. Mam nadzieję, że będą. Szywana, co, co proponujesz?
Włączę.
A, wiem. Nie. <laughs> A wiesz, że ja zaraz odpalę sobie jeden na jeden i wygram wszystkie możliwe mecze. <laughs>
Ty wariacie, ty.
Ja wariat, ja.
Ty, ty.
Ej, czemu mi wymaga, żebym zmienił hasło?
Bo masz raka? Jak wygrać z rakiem?
E, aha. Mm. Ej, to jak to jest pikowane?
Do boju!
Zauważyłeś?
No, blind pick. No bardzo dobrze.
Aha. Dobra, e, czyli co ja mam? A, to zajebiście!
Teraz możesz wiesz.
Jest prowadzony tryb banów z ten. Dobra, e, ty bierzesz Exhausta, ja biorę Ignite'a. Ale nie flash, bariera.
Ej, no nie mów mi tak, że...
Po staremu. Oni mają dwóch A D.
Macie też buziaczki takie.
Więc dobrze. Chciałbym wam pokazać, jak jacy zajebiści jesteśmy w dwa na dwa, czyli przejebiemy od razu. Porury. Mm, tak. Wejdźmy sobie w League of Legends.
Ale co ja?
Co ty? E, turniej, turniej jeden na jeden, darmowa rotacja dziś.
Wołałeś mnie.
Turniej dwa na dwa w poniedziałek. To jak?
A to czekaj. A to nie wiem.
LOL! Patrz, jakie fajne wczytywanie! Jesteś?
Nie. No patrzę, czekaj. Chuj. Włącz się, ty teraz wjadę na chatę, to umrzesz. Nie włączy mi się to, sorry. Chcę. O, chyba mi się włączyło nawet. Wow! Co to jest?
Fajne, nie?
A ja aż mnie normalnie nie powiem, co się stało.
To nie jest P B, to jest już normalnie.
Please.
Ale mam ping wyjebany.
Jak dwa bałwany.
<laughs>
Hehe.
Fajnie to wygląda. Prawda. Dobra! Nie ma co. Wrzucę to jeszcze dzisiaj, będę pierwszy. Jej, jaki ja jestem dobry. Prawda?
Cause I'm happy.
Cause I'm Taoczin i będzie z kamerką.
Dzięki. Dzięki. I jakich mamy w ogóle od tych oszustów? W sensie przeciwników.
No właśnie, właśnie. Sprawdzałeś? Weź sprawdź mi powiedz.
No właśnie sprawdzam. LOL nie mogę sprawdzić.
Dlaczego? A na LOL Nexus?
Bo ta gra nie istnieje.
A na LOL Nexus?
O, Nexusa sprawdzę.
No, no LOL Team to się nie, nie dziwię, ale LOL Nexus.
LOL Team nie działa, ale LOL Team nie działa.
Kurde, zanim ty sprawdzisz, to godzina minie.
No chyba tak minie.
A! Wiesz jak to działa? Tutaj są takie zasady, że do zabicia stu stworów.
Hmm. Zawsze o tym marzyłem. No właśnie zauważyłem, że pisze.
Wytyfy! Witaj w, w, w Snowdown Showdown.
No down, shut the fuck up. Ty, ale...
Co?
Trinkety tu można, what the fuck.
Ej, i zaczynamy z pierwszym levelem, nie z trzecim. E, działa, LOL Nexus działa.
No właśnie wiem.
To jest gold jeden, gold jeden. No to dawaj, farmimy się. Wiedziałbym, to bym wziął Malzahara.
Mm.
No co?
Sorry.
Nie wziąłem trinket. Tu się da trinkety kupować?
No.
I da się recallować normalnie.
Tak. Jak widać.
E, wytyfy, a wardy się da?
Nie wiem, ciężko powiedzieć.
No po chuj ci talizman ten do skanowania.
Żeby ich snajpić.
Do skanowania, nie, nie ten. Jak tam...
Talizman?
Ej, tak. Jak tam było? No trinket. Jak tam było, że sto trzeba teamowo, czy sto trzeba...
Teamowo.
A jak ich zabijemy, to też wygrywamy, czy jak? Bo w ogóle wyłączyłem te zasady.
Nie wiem też sam szczerze.
Kto następny?
Twój czas nadszedł.
Żyję. <laughs>
Do boju!
Ej, ale jak to jest tak, wiesz... Także... Chujowo piknęliśmy, <laughs> szczerze mówiąc. My piknęliśmy na takie standardowe dwa na dwa. Do zniszczenia Nexusa.
Prowadź mnie w bój.
O. Nawet drugiego levelu nie ma. Dlaczego tu nie ma apteczek? No super.
Oko za oko.
Trafił. Prawie że.
Twój czas nadszedł.
Pamiętaj, że możemy się cofnąć.
No.
Kto następny? Prowadź bój.
Cofasz się?
Mhm.
Do boju!
Łezkę masz? Czemu nie wziąłeś jej?
Zanim łezkę będę miał, stary, to wiesz, ile minie.
Oko za oko.
Nie ma sensu na tą mapę.
Aha, bo tutaj nie było z tym. W tym momencie, no rzeczywiście, bo tutaj nie było na start tego, nie?
Nawet nie będzie sensu łezki budować.
Do boju!
Cofnął się ten Panteon. Puszujemy. Puszem też można to wygrać. Ja ci powiem, jaki... Po tej grze zagramy profesjonalnym team composition. Zaraz ci powiem jakie. Już mam pomysł. Taki zajebisty w chuj. Tego to nie ruszysz. To był ujemny! Ale mam pomysła. <laughs> Zostaniesz jeszcze na jedną, prawda?
Twój czas nadszedł. Kto następny?
Bo Kayle tak trochę bardziej pod późniejszą część gry jest, a w tym momencie to mają już dziesięć farmy przewagi.
Prowadź mnie w bój.
I apteczki się pojawiają tylko przednie, nie tylne. Mogłem ci zostawić.
A!
Twój czas nadszedł. Kto następny?
I co, jak to się liczy teraz?
Nie mam pojęcia.
Oko za oko.
Zobaczymy. Jak przegramy, to na pewno zauważymy. Nie no, bez łezki to ty nie możesz ich półkować, bo ty w ogóle nie masz many.
Dlatego Jace wymięka.
No i Kayle też, bo ona się robi potem dobra.
Ej, już.
Kto następny?
Wzięliśmy piki pod turniej, a nie pod ten. Nie ten tryb rozgrywki.
Oko za oko. Prowadź mnie w bój.
Jeden minion i mam szósty. Dobra, mam szósty. Wow, wow, wow.
Czas nadszedł.
No ładnie. Wierzę. Ty, my to szybko jedziemy. Panteon ma ulta, nie?
Wieża przeciwników.
Ej, to to wystarczyłoby zniszczyć. Aaaa! Wiesz, ja się cofnę. Nie wiem, czy robić nasz roztufa, czy coś innego.
Uważaj.
Już do siebie lecę. Kurczę, no. Dobra. Ale mówię ci, następny team composition będzie dobry.
Kto następny?
Ile mamy? O, wygrywają jeszcze.
Twój czas nadszedł.
Ło, chuj! Wywalili wszystko we mnie, kiedy miałem ultę na sobie. Kurwa. Dobra, mam barierę. Spuszujmy im to, bo oni mają tam mało wieży. O, cofnęli się, dawaj, dawaj, dawaj!
Wieża przeciwników jest bliska zniszczenia.
Ile tych? Ziomeczków.
Pozdro.
Easy win.
I <laughs> noobs. W ogóle o co chodziło w tym trybie gry? Tak właśnie pomyślałem, nie, że zaraz wygra.
Najdłuższa rozgrywka, jaką w życiu chyba rozegrałem.
I to ma oznaczone od dwudziestu do trzydziestu minut, nie? Dawaj, to ja ci pokażę, co pikujemy. To padniesz.
No dobra, niech ci będzie.
Dobra. No dobra, to po banach ci powiem.